Witam. Mam zaszczyt przedstawić Państwu projekt VIDES A I dla osób z niepełnosprawnością wzrokową. W skład zespołu projektowego wchodzą Patryk Harasik, odpowiedzialny za programowanie aplikacji desktopowej, Mikołaj Sitko, zajmujący się tworzeniem konstrukcji projektu, jak i drukiem trzy D, Damian Kobyliński, odpowiedzialny za algorytm sztucznej inteligencji oraz wsparcie budowy aplikacji desktopowej. Opiekunami naukowymi projektu są magister inżynier Mariusz Skupień oraz magister inżynier Krzysztof Żołyniak. Czym jest sam projekt VIDES? Projekt VIDES jest to urządzenie wykorzystujące algorytm rozpoznawania obiektów do pomocy osobom z niepełnosprawnością wzrokową. Dzięki wykorzystaniu wbudowanej kamery w konstrukcji okularów w czasie rzeczywistym urządzenie będzie rozpoznawało podstawowe elementy w przestrzeni komunikacyjnej, ostrzegając dźwiękowo o zauważonych niebezpieczeństwach, jak i głównych elementach ruchu w przestrzeni miejskiej. Projekt jest w fazie realizacji. Mogą teraz Państwo zauważyć zdjęcia z pracy nad projektem. Co jest celem projektu? Po pierwsze, pomoc. Na rynku konsumenckim brakuje urządzeń wspierających tak specjalistyczną grupę ludzi. Niski koszt. W porównaniu do urządzeń laboratoryjnych chcemy wprowadzić urządzenie, które będzie mogło być dostępne do zakupu przez wszystkich potrzebujących. Open source. Filarem naszego projektu jest ciągły rozwój. Udostępniamy dostęp do naszego kodu źródłowego urządzenia, aby każdy miał możliwość jego rozwoju i polepszania. Dziękujemy za wysłuchanie i do zobaczenia w Gdyni na Explory Week dwa tysiące dwudziestego drugiego.